Duża siła wrocławskiej drużyny.
Sebastian Mila zamyka tam akcję, chyba cel.
Na Kazimierczaka, tak, centra.
Jeszcze Pietrasiak. Jest Sebastian Mila, goni go Czetkowicz. No szybszy na tych kilku metrach. No tak, ale on ma to przyspieszenie, ten start do piłki niesamowity.
Dobry odbiór. Tutaj pewnie jakby to było na lewej stronie, dużo łatwiej by było Sebastianowi tą piłkę przyjąć i być może uderzyć na bramkę, tak z prawej strony dużo ciężej z tej słabszej nogi było mu oddać strzał.
Mila.
I bramka.
I bramka po stałym fragmencie gry. A więc tak, stało się, trudno powiedzieć, kto tę bramkę w ogóle zdobył, czy to nie był w ogóle gol samobójczy.
Kazimierczak? Nie, inny ktoś. Nie, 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 nie Kazimierczak, nie. Nie.
Cieszy się Jarosław Fojut. 72.
To był chyba Fojut.
minuta spotkania i mamy to, co często się dzieje, kiedy Śląsk nie potrafi sobie już stworzyć sytuacji pobramkowych. Wtedy te stałe fragmenty gry.
Przypominam sobie taki mecz z Lechią Gdańsk, gdzie też, tak, Jarosław Fojut, gdzie też młody bramkarz wyszedł do piłki, zderzył się tam z Wasilukiem i po tym piłka trafiła do Woskampa, który strzelił bramkę.
Tak, Jarosław Fojut.
Tu Celeban w sumie mógł strzelić kolejną bramkę, ale nie wiem, czy nie byłby na spalonym, więc bardzo inteligentnie tą piłkę przepuścił, bo pamiętamy, że musi być dwóch zawodników, niekoniecznie musi to być bramkarz, ale musi być dwóch zawodników, więc
Tak.